Nikt z nas na starcie, to będzie Brexit.
Ale poszłem! Lepszy start Damiana odchodzi.
Też dałem dobry start.
Aha, mam urwane skrzydło, fajnie.
F. Ależ teraz Gustaw jedzie!
Aha! Co to było? Dzięki, Don Pablo.
Aha. Ten Olols mnie obrócił.
Poleciał Ketrap, poleciał. Ketrap DNF, jestem 10. Co, safety car? Jest!
No. Ja zostaję.
Ja zjeżdżam.
No jedźcie, bo ruszył. Zabelaca. Gość ruszył, a oni czekali.
Kosa się rozwalił chyba. A nie. Dario się rozwalił.
F. Nie będzie Kubicy, bo Klocek nie dostał drive through. A słabo zastartowałem.
O los. Ty, ale Syłomen jest koksem. Dał mi slipstream.
Ku nie no, ja muszę się skupić, bo tyle błędów robię.
Gustawo.
Cześć. Dawidek nie ma DRS.
O kurcze. Uważaj. O kurde.
Nie, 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 ja odpuszczę, ja odpuszczę. Na pewno nie jedziemy we dwójkę do Costa. Teraz wyprzedź tego Dawideksa.
Spoko.
A.
Nie muszę.
Awa. 1 do 1 tak jest za ma. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ole, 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 ole.
Teraz nie pozwolę, abym do niego 3 sekundy stracił. Wow.
Ole!
Kurczę. Halski poleciał, jestem trzeci!
Essa! Ty weź go troszeczkę przytrzymaj, bo ja się boję, że popełni błąd.
Ale nie, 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 ja nie mogę. Trzecie miejsce! Ale comeback, o mój Boże!
Ale amator!
O!